Siema widzowie, lecimy z następną partyjką. No i zaczynamy E cztery, przeciwnik minimalnie wyższy ranking ode mnie. Obrona sycylijska, to Mengariniego sobie wrzucę. Poświęcamy pionka, żeby zająć całe centrum. Ha. To będę chciał pchnąć, ale ten goniec na A pięć... Ten goniec na A pięć wygląda słabo. Mogę dać szach. Skoczek musi tutaj wejść, wchodzę ze związaniem. I goniec się prawdopodobnie musi wycofać, po czym zbicie, bicie, bicie tu. To mógłbym pomyśleć o zbiciu. Ale rywal to zbije hetmanem, tak? Szach, skoczek, goniec. A, wtedy mi pada tutaj. Dobra, pchniemy to. Po prostu to pchniemy, a ta możliwość, o której mówiłem, nigdzie nie ucieka. Hetman G cztery to jest najbardziej aktywny ruch w pozycji. Zagramy tędy do ataku na pionka. Mhm, król przeciwnika musi zejść. Mamy możliwość dania szacha. Aczkolwiek ten szach dużo nam nie daje, bo po prostu przeciwnik rozwinie sobie figurę tędy. Rozwiniemy sobie gońca na najbardziej aktywne pole. Skoczek rozwina, rozwija się tak czy inaczej. Możemy zagrać skoczek F trzy i zrobić roszadę. Możemy też zagrać skoczek E dwa. Skoczek na F trzy dużo nie robi, te pionki i tak już są wystarczająco obronione, a będziemy mogli przerzucić skoczka do ataku w trochę inny sposób, więc zacznę od skoczka E dwa. I pionek C trzy będzie miał większą obronę. Ok. Pionek A sześć.
Możemy zbić, ale możemy też wycofać naszego gońca po prostu na D trzy i zrobię to. Goniec jest całkiem aktywną figurą, jest lepszy od białopolowego gońca oponenta, więc rozwinięcie go tutaj do ataku na wrogiego króla ma sens. Przeciwnik próbuje robić przestrzeń, ale pionki blokują wrogiego monarchę. Zróbmy roszadę. Normalny rozwój. Rywal bardzo próbuje otworzyć tę pozycję. Hmm. Możemy trzymać te pionki zamknięte. Możemy tutaj właściwie nic nie robić chwilowo, tylko rozwinąć sobie ostatnią figurę na jakieś pole. Możemy pchnąć. Tylko pchnięcie pomaga przeciwnikowi otworzyć tę pozycję. Z drugiej strony ja mam więcej przestrzeni, więc otwarcie pozycji powinno mi dać jakieś szanse. No ale tutaj daję mu po prostu dobrą placówkę dla skoczka, więc pięknie pchnięcie na C cztery odpada. Yy, rozważam zbicie tego, po prostu zbicie. Problem jest taki, że jak zbiję, to skoczek weźmie i goniec nie ma dobrego pola do odejścia. A nie chcę się pozbywać mojego silnego białopolowego gońca. Więc wydaje mi się, że najlepszym rozwiązaniem będzie rozwinięcie mojego gońca i rozwinę go na pole B dwa, żeby D dwa zostało dla skoczka. Łańcuch pionkowy zostaje zachowany i rozwijamy ostatnią figurę, która jeszcze nie uczestniczy w grze. Teraz rywal pakuje się swoim skoczkiem głębiej, ale my już możemy wycofać gońca na B jeden i to powinno być całkiem spoko. Zachowujemy tę figurę póki co. Ciągle naciskamy na tego gońca, więc hetman jest uwiązany do jego obrony. Wow, w ogóle strasznie szybka gra ze strony oponenta. Nie zauważyłem nawet, e, jakie tutaj błyskawiczne ruchy wykonał. No dobra, i tego skoczka bym bardzo chętnie przegrupował. Spróbujemy tak zrobić. A jeżeli przeciwnik się wymieni, no to ok. Będę jedyną stroną z białopolowym gońcem. Skoczek jest broniony. Skoczek jest broniony, ale nie jest broniony dobrze. Mogę jeszcze rozwinąć wieżę. Ostatnia nierozwinięta figura.
Tylko rywal wchodzi tędy, bicie, bicie, skoczek. No, pozycja powinna być ok, chociaż bez szału. Więc wchodzę tędy. Jak zbiję, no to zawsze mam bicie hetmanem. Jak wejdzie z widłami, to poświęcam tego białopolowego gońca, ale, ale powinno być ok. Hetman F trzy, muszę bronić skoczka. Król się odsuwa. Mm. Skoczek C trzy. Skoczek C trzy, atak na gońca. I skoczek zaraz wejdzie na C cztery, drugi. Grożę widłami i zdobyciem figury w tym momencie. I drugim skoczkiem wejdę na A cztery, poprawiam pozycję moich skoczków. Nie mogę bić tego pionkiem za bardzo. Ok. To teraz poprawimy pozycję skoczka i przegrupujemy go na D sześć, gdzie będzie bardzo silną e, figurą atakującą. Będzie atakował F siedem, ale będzie też atakował tego gońca i grozimy w tym momencie zdobyciem pionka w związku z tym. Dobra, rywal się broni. Możemy zbić pionka, tylko to znowu oddaje przeciwnikowi ważne pole. Oddaje to przeciwnikowi bardzo silne pole. Skoczek przeciwnika będzie prawdopodobnie silniejszą figurą niż, niż nasz czarnopolowy goniec, ale możemy tędy ustawić gońca jeszcze. No i bicie nigdzie nam nie ucieka. Moglibyśmy zacząć od wymiany gońca na skoczka, wtedy nie będziemy mieli takiego problemu. Zacznijmy tędy. Zacznijmy od wymiany gońca na skoczka. Tutaj wtedy też łatwiej jest nam się wymienić. Jeżeli przeciwnikowi zostanie jeden skoczek, to będzie go łatwo, łatwo skasować za chwilę. I pozycja powinna być... Oj, pionka niestety oddałem. Mhm. Mhm. Oddałem pionka i nie mam co zrobić za bardzo z gońcem. Nie no dobra, on nie może zbić tego, więc nie ma tragedii. Zaraz wytłumaczę czemu.
Tylko znowu mi pionek następny wisi. Dobra, zbiję tu. Tego zbić nie może, bo wchodzi szach z odsłony, zdobywam hetmana. Teraz jak obronić tego pionka i docisnąć tego? No chyba muszę przestawić hetmana tędy. Atak na pionka i obrona pionka centralnego, ale mam dwa pionki mniej, a ten gość wykonuje wszystkie swoje ruchy błyskawicznie. Pionek do przodu. Nie mogę tego zbić, a mój goniec jest beznadziejny. Mm. To co robimy? Pakujemy gońca na lepsze pole. Pakujemy go do centrum i próbujemy nasze figury ustawić na bardziej aktywnych polach. Atak. Ciągle nie można bić, bo atak z odsłony zdobywamy hetmana. No i ciekawe, gdzie się ten hetman przestawi. Chyba na C pięć. Nie, nie widzę innego dobrego ruchu. Próbujemy, próbujemy po prostu aktywizować figury. Pionek. Dobra, bijemy, pionek bije i pionek idzie do przodu. Musimy, musimy budować jakąkolwiek kontrę, nawet jeśli ta kontra nie jest realistyczna i nie jest prawidłowa. Grozimy dorobieniem hetmana, grozimy też szachem. Coś musimy... A, od razu odpowiedź, dobra. Grozimy szachem, dorobieniem hetmana już tak bardzo nie grozimy. Atak na pionka, atak na wrogiego króla. Pionek jest broniony. Chyba pionka do przodu pchnie. Tak bym się spodziewał, że będzie pchał, ale wtedy mamy prawdopodobnie wymuszony remis. Dobra, szach, nie ma co się zastanawiać nawet. Groźba mata. Wieża musi przejść do obrony. Tylko ja chyba nic nie mam dalej.
Tego pionka zbić nie można, bo wchodzi mat tędy. No problem jest taki, że ta pozycja nadal może być przegrana, prawdopodobnie jest w dalszym ciągu, ale może to skomplikujemy. Przeciwnik musi jakoś zareagować, bo inaczej wchodzi szach i król, tu, tu, tu i hetman. Wygrywamy partię. Więc wieża G osiem wydaje się koniecznością w tym momencie. Przestawiamy wieżę, bo muszę jakoś muszę jakoś zamatować. Muszę coś tu zrobić. I chciałbym przestawić gońca, tylko to, to może być zbyt wolne. Goniec. Tylko to nie zadziała przez to, że teraz ten hetman już tutaj stoi. Ale może tak? Nie, bo mat tylnego rzędu wchodzi. Myślałem o poświęceniu i zagraniu tędy. Masakra. Mm. Kurczę, za wolny będę. Dobra, atakujemy. A, już teraz tędy wchodzi. To już nic nie mam raczej. Ym. Ale widły wchodzą. Szkoda, fajne szanse były, ale gościu taki szybki. Masakrycznie szybki naprawdę. Poddaję się. Mam wrażenie, że na końcu była szansa, ale to nam silnik pokaże. Zróbmy przegląd. Tak, widzowie, na końcu dostałem wygraną pozycję. Yy, Przez pewien czas miałem kompletnie przegraną. Później role się odwróciły, ale nie wykorzystałem szansy i wygrać mi się nie udało. Yy, Nie widziałem, gdzie tam jest wygrywająca kombinacja. Miałem za mało czasu, żeby ją znaleźć. No dobra, tutaj ta aktywna gra była rzeczywiście dość optymalna.
I według silnika atak na skrzydle e, królewskim powinien przebiegać tak, że to ja pcham pionka, a pozwoliłem przeciwnikowi grać w ten sposób. Dobra, poprawiam pozycję moich figur. Silnik nie lubi tych decyzji. No, ale teraz mam ładnie ustawionego skoczka i mimo pionka mniej mam ładną przewagę pozycyjną. Zejście z tego związania według silnika było prawidłowe, nie będę się kłócił. I tutaj oddałem pionka. A właśnie, bo żeby hetmanem te pionki bronić. No i zbiłem niewłaściwą figurę. Hmm. Teraz pozycja jest kompletnie przegrana, ale czekam na błąd przeciwnika. No właśnie i... I tutaj dostałem wygraną pozycję, której nie wykorzystałem. A, żeby hetman nie mógł przyjść. Zamiana kolejności ruchów. Nadal moim zdaniem to nie jest łatwe do zwycięstwa, ale na pewno szanse są dużo większe. Bo teraz już mogę gońca przestawić i, i tu. No dobra, ale jest ruch przeciwnika. I co ja wtedy bym miał zrobić? Dobra, przegapiłem to, przegapiłem to kompletnie. E, czyli zdobywamy hetmana. Ale na, no z minutą, półtora minuty na zegarze to nie byłem w stanie tego doliczyć. Umknęło to bardzo mojej uwadze. No i ten ruch. Ten ruch znowu wygrywał. Zapomniałem, że goniec broni. Jest groźba mata w dwóch. Jak rywal zbije, to... To też jest mat. Dobra. Dzięki widzowie. Super partia, tylko szkoda, że tej taktyki nie znalazłem tak szybko. Wiedziałem, że tam powinna być wygrana pozycja, ale nie udało mi się tego znaleźć. No, w sumie to mimo, że przeciwnik podstawił mi tę kombinację, to dzięki temu, że grał tak szybko, wymusił na mnie, na mnie błędy, więc strategia oponenta okazała się naprawdę skuteczna. Dzięki wielkie za oglądanie. Jak wam się podobało, to zachęcam do subskrybowania, wspierania i zapisywania się na moje lekcje. A już jutro lecimy z następną gierką, więc dzięki i do zobaczenia.